Dziękujemy za wytrwanie księże. Modliliśmy się często za księdza, za to, że było wytrwanie, za, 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 za to, że zamknęli księdza niewinnie. Oni powinni teraz konsekwencje ponieść. No.
Chciałem wam, chciałem wam, chciałem, chciałem wam wszystkim podziękować. Wiecie, to był, mówili, że to był areszt wydobywczy. Tak. Ale on był wydobywczy w tym znaczeniu, że wasze modlitwy mnie wydobyły. W takim znaczeniu.
Dziękujemy za wytrwanie księdza w cierpieniu, żeby siły miał ksiądz, żeby to wytrzymać tyle, tyle miesięcy.
Dziękuję wam.
Dziękujemy bardzo i Bogu, i księdzu, że ksiądz...
Dziękuję wam.
No,
Kochani, chcę... Niech to błogosławieństwo dotknie wszystkich, których też tu nie ma, a którzy z nami byli. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Bóg zapłać.
dziękujemy bardzo. Szczęść Boże. Ksiądz się trzyma nadal.
Bóg zapłać.
Wszystkiego co najlepsze.
Dziękuję, dziękuję, dziękuję Państwu.
No, dziękuję jeszcze raz. No, wszystkiego dobrego. Szczęść Boże.
O, różaniec jest dla księdza jeszcze to,
No.
Dziękuję.
ale taki specjalny.
Dziękuję bardzo.
No już puśćmy. Spokojnie.
Szczęść Boże. Pamiętamy modlitwę.
Teraz na spokojnie. Teraz musimy dać.
Tu jest Polska! Tu jest Polska! Tu jest Polska! Jesteśmy z tobą! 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 Jesteśmy z tobą!
To co, wszystko? Chyba wszystko.